Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś polecane zestawy komputerowe na miesiąc czerwiec 2022. Udało mi się stworzyć dla Was po 10 propozycji, zarówno w zestawach opartych o procesory AMD, jak i Intela. Także zaczynamy. Pierwszy zestaw z procesorem AMD, tutaj jest spora zmiana. Wcześniej był Ryzen 5600G z wbudowanym układem graficznym Vega. Jak wiadomo, ten nie umożliwia zbyt komfortowego grania. Ale ponieważ ceny kart graficznych RX 6500 XT dość mocno poleciały w dół i te kosztują poniżej 1000 zł, udało się coś takiego stworzyć. Także mam tutaj Ryzena 5500, właśnie wspomnianego wcześniej RX-a i płytę B450M od Gigabyte'a. Tutaj bardzo ważna uwaga, ponieważ magistrala kart graficznych 6500 XT jest dość mocno obcięta, mówię o magistrali PCI Express i szybkość wynosi razy 4. Jeżeli posadzicie to na płytę z takim chipsetem, gdzie mamy slot PCI Express w standardzie 3.0, nie zawsze wykorzystacie pełen potencjał tej karty graficznej, zwłaszcza w tytułach, które mają duże zapotrzebowanie na pamięć VRAM. Stąd też, gdybyście chcieli ten potencjał wykorzystać, trzeba będzie dorzucić troszeczkę do płyty z chipsetem B550. Mi oczywiście zależało na utrzymaniu jak najniższego budżetu w tym zestawie, stąd też taki, a nie inny wybór. Ok, drugi zestaw za 4600 zł, też z Ryzenem 5500, ale już mamy mocniejszą kartę graficzną RTX 3050. Tutaj spokojnie pogracie sobie w Full HD na ustawieniach wysokich, nawet czasem bardzo wysokich, w zależności od tytułu, nie będzie problemu. Mamy też mocniejszy zasilacz 600 W na ewentualną rozbudowę, bo ten zestaw dużo, że tak powiem, z gniazdka Wam nie pociągnie, także 500 również by wystarczyła. No ale jak mówię, gdybyście chcieli później dorzucić sobie lepszą kartę graficzną, to macie ten zapas. Mamy też szybsze pamięci Patriot Viper Steel 3600 MHz, opóźnienia CL17, fajne memki i z pewnością w przypadku Ryzenów wyższe taktowanie pamięci daje sporego boosta wydajności, zwłaszcza w niższych rozdzielczościach. No tutaj na więcej jak 1080p raczej liczyć nie możecie, chyba że użyjecie DLSS, bo ta karta to umożliwia, a ten zaimplementowany jest w naprawdę sporej ilości gier, ponad chyba 130 tytułów, no to wtedy można się pokusić o grę w 1440p. Zestaw za 4800 zł, także Ryzen 5500, ale mocniejsze GPU, bo RX 6600 akurat od PowerColor. Do tego mamy jeszcze Ferę 5, w poprzednim zestawie też bodajże ona była, tak dokładnie. Także będzie z pewnością chłodniej jak na tym kulerze boksowym i z pewnością będzie również ciszej. Natomiast nie jest to konieczne, gdybyście chcieli zaoszczędzić te 120 powiedzmy złotych, bo tyle Fera 5 kosztuje, 125 dokładnie zeta, no to wtedy możecie ten krok, że tak powiem, pominąć. Ok, zestaw za 5000 zł, też Ryzen 5500, ale RTX 3060, akurat od Zotaca, Twin Edge.
za około 2300 zł. Do tego dysk o pojemności 1 TB SSD, we wszystkich zestawach zresztą te dyski są właśnie o tej pojemności. Moim zdaniem nie ma sensu inwestować w 500, ponieważ bardzo szybko, szybko one Wam się zapełnią. Wiadomo, że gry teraz ważą bardzo dużo. Zasilacz również 600 W Verol 3. W zupełności to wystarczy, ten zestaw nie pociągnie więcej jak 300, powiedzmy 50-380 W z gniazdka. Zestaw za 5000 zł. Tutaj mamy RX 6600 XT, pozostałe podzespoły są dokładnie takie same. W niektórych grach ten RX będzie wydajniejszy od tego RTX-a, w niektórych będzie przegrywał. Wszystko zależy od tego, pod kogo, że tak powiem, gry są napisane. Także też warto sobie przejrzeć testy tych kart graficznych i wtedy zobaczyć, będziecie wiedzieli, w jakie gry gracie i zobaczycie, który model lepiej wybrać. Z pewnością tutaj przewaga RTX-a, przepraszam, 3060 jest taka, że mamy wsparcie dla DLSS, a ten, jak mówię, zaimplementowany jest w wielu grach, no i to może pomóc we wzroście wydajności. Oczywiście mamy wsparcie dla FSR 2.0 w przypadku RX-ów, no ale fakt jest taki, że na chwilę obecną bodajże dwie gry tylko coś takiego wspierają. 12 dopiero zostało, znaczy tylko 12 zostało zapowiedziane w najbliższym czasie, także trzeba będzie poczekać, aż ta, że tak powiem, technologia czy też technika się rozwinie. Ok, 6000 zł, już Ryzen 5600, czyli jednostka mocniejsza, niewiele słabsza od Ryzena 5600X, procek, który kosztuje poniżej tysiaka, także ciekawy wybór. Inna płyta główna, bo już chipset B550, Aorus Elite, ups, wycofany, także tutaj nie mamy go dostępnego. W podobnej cenie, z tego co wiem, możecie wybrać sobie MSI Tomahawk, także możecie tą płytkę sobie podmienić. Mam nadzieję, że te płyty wrócą na stan, bo jest naprawdę to ciekawy mobas za niewielkie pieniądze, 629 zł. Na nim spokojnie możecie posadzić w razie czego nawet ośmiordzeniówkę. Pamięć 3600 Patriot Viper, do tego, no proszę, nie mamy już na stanie też karty graficznej, także zestawy były robione niedawno, a już niektóre produkty się wyprzedały. Tutaj mieliśmy RX 6700 XT, akurat od ASRocka. Z pewnością coś tam, może zaraz poszukamy. RX 6700 XT. Mamy dostępny inny model, stówkę większy, też od ASRocka, proszę bardzo. Nawet lepsze chłodzenie, bo 3 wentylatorowe, także możecie sobie tą kartę po prostu podmienić. Mamy też mocniejszy zasilacz, mianowicie Krux Generator 650 W. Tutaj jest to nowość od Kruxa, oparta o OMCWT, przetwornica DC-DC, wszystkie japońskie kondensatory Nichicona i Nippona, do tego 5-letnia gwarancja producenta, w pełni modularna jednostka.
Jedziemy dalej. Zestaw za 6400 zł, Ryzen 5600 i RTX 3060 Ti. Tutaj ponownie odniosę się do porównania między RX 6700 XT a RTX 3060 Ti. W niektórych grach RX będzie wypadał lepiej, w niektórych RTX. No i też przypomnę o DLSS czy też FSR 2. Pozostałe podzespoły są dokładnie takie same jak w poprzednim zestawie, także różnica tylko i wyłącznie w karcie graficznej. 6800 zł, Ryzen 5600 i RTX 3070 od Gainwarda, czyli nic innego jak Palit. No nie mamy tej płytki niestety dostępnej, o której mówiłem wcześniej, czyli Gigabyte'a. Podmieńcie sobie to na coś innego. Pozostałe podzespoły są też takie same jak poprzednio, ten sam zasilacz, ten sam dysk SSD i to samo chłodzenie. Fera 5 z zupełności do Ryzena 5600 wystarczy, nie ma się czym przejmować. 8800 zł, już Ryzen 5700X. Bardzo fajny procek, tańszy, no już teraz niewiele tańszy, ale jednak <laughs> tańszy od Ryzena 5800X, a wydajność w grach praktycznie identyczna, marginalne różnice. I karta RTX 3080, dlatego też dałem mocniejszy procesor, żeby nie była ona, że tak powiem, wąskim gardłem, bo nawet w 1440p procesor przy takiej karcie może powodować tak zwanego bottlenecka. Zasilacz też mocniejszy, Krux Generator 850 W. Mocy jest aż nadto oczywiście, tutaj 750 by wystarczyła, no ale zawsze warto wziąć troszeczkę więcej, żeby mieć zapas na ewentualny upgrade. No i ostatni zestawik, też z Ryzen 5700X, ale z RTX 3080 Ti, akurat MSI Ventus za około 6900 zł. Możecie oczywiście dorzucić do droższej i wydajniejszej karty, jaką będzie 6950 XT od AMD. Także gdybyście mieli więcej grosza w kieszeni, tak najbardziej ok. Wtedy nawet nie trzeba będzie zmieniać zasilacza. Tutaj też jest 850 od Cruxa, także w zupełności nawet do tego mocniejszego RTX RX-a wystarczy. Także tak wyglądają propozycje oparte o procesory AMD. Przechodzimy zatem do zestawów opartych o procesory Intela. Pierwszy z nich za niecałe 3000 zł z Intelem i3 10100F. Tutaj mam błąd, jest 12100F, mam nadzieję, że w koszyku będzie ok. Jest ok, także muszę to poprawić, sorki. Dalsze pozostałe podzespoły to płyta Gigabyte'a B560M. Celowo nie dawałem 460, żeby móc pamięci ustawić wyżej jak 2666 MHz. Zasilacz 500 W, duży zapas mocy, do tego RX 6500 XT. Tutaj przypomnę, ta magistrala w tej karcie jest dość mocno obcięta razy 4. I mimo tego, że mamy płytę główną, która posiada slot PCI Express w standardzie 4.0, no to ponieważ siedział będzie na niej procesor 10 generacji, tak czy inaczej karta będzie pracowała w standardzie 3.0, także miejcie to na uwadze. No i gdybyście chcieli ewentualnie posadzić tutaj 11 generację procesorów Intel, bo ta takie wsparcie posiada, no to trzeba będzie parę stówek do procesora niestety dorzucić. Ok, drugi zestaw za 4,5 tysiąca złotych z 12100F.
i kartą graficzną RTX 3050. Tutaj mamy oczywiście płytkę B660, ponieważ jest to płyta pod 12 generację procesorów Intel. Pamięci 3600 MHz. Niekoniecznie taką szybkość może Wam się udać uzyskać w takim połączeniu z tym procesorem, bo wszystko zależy od kontrolera, który w niego jest wbudowany, ale 3433 powinno być do osiągnięcia, także spokojnie możecie sobie obniżyć tutaj taktowanie pamięci i też pobawić się opóźnieniami. Z pewnością da to wzrosty wydajności. Kolejny zestaw za 4700 zł, również z i3 12100F, ale mamy mocniejszą kartę graficzną RX 6600. Pozostałe podzespoły są dokładnie takie same. Dalej zestaw za 5400 zł. Tutaj mamy już i piątkę 12400F, 6 rdzeni, 12 wątków. Ta sama płyta główna co poprzednio, natomiast inna karta graficzna RTX 3060 i mocniejszy troszeczkę zasilacz Vero L3 o mocy 600 W. Tutaj te 3600 na tym procesorze spokojnie osiągniecie bez najmniejszego problemu. Mówię oczywiście o pamięciach RAM. Komputer za 5400 zł po raz kolejny, ale z RX-em 6600 XT. Tutaj nie będę się powtarzał. W niektórych grach 6600 XT, a jednak się powtórzyłem. 6600 XT będzie wydajniejsze od 3060, w niektórych 3060. Ok, zestaw za 6100 zł, też ta sama i piąteczka, ale mocniejsza karta graficzna, bo RTX 3060 Ti od Zotaca i pozostałe podzespoły są dokładnie takie same jak poprzednio, także nie będę ich omawiał. 6900 zł. Tutaj mamy i piątkę, ale mocniejszą, bo 12600 KF, czyli odblokowany mnożnik, możecie go spokojnie podkręcić. Mamy tutaj oczywiście w tym celu płytę z chipsetem Z690, bo na B560 jest to niemożliwe. Także płyta od Gigabyte'a za niecały tysiak, jedna z tańszych dostępnych, rzecz jasna z pamięciami DDR4. Do tego te same pamięci, co były poprzednio, troszeczkę większa obudowa, bo Regnum RG6 VTG. Karta graficzna RX 6700 XT. Tutaj już jest ona dostępna, bo to jest ten wyższy model, czyli z trzema, znaczy lepszy model z trzema wentylatorami. Chłodzenie też mocniejsze jak poprzednio, czyli nie Fera 5, a Fortis 5. W zupełności z tym Intelem sobie ono poradzi, nawet gdybyście chcieli go podkręcić. No i też inny zasilacz 650 W, ale Crux generator, mówiłem o nim Wam wcześniej. Ok, 7700 zł, też ta sama i piątka, natomiast karta graficzna RTX 3070 od Gainwarda i pozostałe podzespoły są dokładnie takie same jak w poprzednim zestawie. 9900 zł z i7 12700 KF, do tego RTX 3080 od KFA2, 4700 zł. Mamy tutaj już chłodzenie AIO, Silentium PC Navis F240, bardzo wydajne AIO, niejednokrotnie przebija wydajnością niektóre 360. Mocniejszy zasilacz 850 W, też Cruxa.
I pamięci Cruciala 4000 MHz CL18 w dobrej cenie. Tutaj celowo dałem wyższe taktowanie, ponieważ na tym procesorze te 4000 MHz powinno być w Gear 1 osiągalne, a to z pewnością da Wam wzrost wydajności, zwłaszcza w niższych rozdzielczościach. Stąd też taki, a nie inny wybór. Procesor oczywiście, gdybyście chcieli, możecie podkręcić, to chłodzenie spokojnie sobie z tym poradzi. I ostatni zestaw oparty o procesory Intela z RTX-em 3080 Ti. Ten sam model co w zestawach z AMD, pozostałe podzespoły są dokładnie takie same. No i też przypomnę, że możecie tutaj dać droższą kartę, czyli RX 6950 XT, one kosztują ponad 8000 zł, bo ten RTX, jak się nie mylę, to jest około 6, 7, 7000, czyli ponad 1000 zł. Jeżeli macie dodatkowo w kieszeni, możecie wsadzić tutaj mocniejszą kartę 6950 XT. Także moi drodzy, tak wygląda moja propozycja zestawów na miesiąc czerwiec. Napiszcie, co o niej sądzicie w komentarzu. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć.